dwudziestego trzeciego czerwca. Wiadomości z Ukrainy. Siły Zbrojne Ukrainy wyzwoliły wioskę w obwodzie sumskim. Autorytatywny krajowy kompilator map linii frontu i zespół ekspertów wojskowych DeepState uznały wyzwolenie wsi Andrijiwka, przygranicznej części rejonu sumskiego obwodu sumskiego, przez żołnierzy Sił Zbrojnych Ukrainy. Wcześniej o tym sukcesie sił obronnych informowali ukraińscy obrońcy i blogerzy, nie podając nazwy miejscowości. A fakt, że mówimy o Andrijiwce, wskazali rosyjscy propagandyści, którzy nazywają siebie oficerami wojskowymi. Zobacz dla porównania zrzuty ekranu aktualnej mapy DeepState, zaktualizowanej dzisiaj, i poprzedniej wersji, utworzonej wczoraj. Na aktualnej mapie wyzwolone terytorium jest oznaczone kolorem niebieskim. Wojska ukraińskie blokują wojska rosyjskie w obwodzie kurskim. Bojownicy Sił Zbrojnych Ukrainy nadal blokują rosyjskich okupantów na terytorium Federacji Rosyjskiej we wsi Tyotkine, rejon Gluszkowski, obwód kurski i skutecznie przeciwdziałają próbom odblokowania osady przez wroga. Głównym problemem wroga jest jedyna droga na terytorium Rosji do osady, która znajduje się w narożniku między terytorium Ukrainy ściśle kontrolowanym przez drony kamikaze sił obronnych. Te skargi rosyjskich propagandystów, którzy nazywają siebie korpusami wojskowymi, zwrócił uwagę ukraińskiego obrońcy i blogera, który walczy jako ochotnik od dwa tysiące czternastego roku i obecnie służy w jednym z batalionów sił specjalnych na swoim kanale Telegram Sergeant's Report. Ciekawe jest też to, że korpus wojskowy narzeka również na celne uderzenia myśliwców Sił Zbrojnych Ukrainy kierowanymi bombami lotniczymi na bazy rosyjskich okupantów w obwodzie kurskim. W obwodzie sumskim okupanci strzelają z własnych karabinów szturmowych. W kierunku północno-słobożańskim, część graniczna rejonu sumskiego, obwód sumski, rosyjscy okupanci strzelają do własnych dezerterów, którzy odmawiają udziału w mięsnych atakach piechoty. Poinformował o tym bloger i bojownik z oddzielnego batalionu szturmowego Brygady Sił Zbrojnych Ukrainy Stanisław Buniatow na swoim kanale Telegram Speak Sniper, odnosząc się do swoich towarzyszy broni. W kierunku sumskim wróg okresowo strzela do swoich dezerterów, przedstawiając te przypadki jako zbrodnie wojenne Sił Obronnych Ukrainy. Jest prawdopodobne, że tymi egzekucjami najeźdźcy zachęcają swoich szturmowców do poddania się na tym odcinku frontu, o czym informowaliśmy wcześniej, a jak pisze Stanisław Buniatow, nasze oddziały ciężko pracują w obronie, fundusz wymiany jest uzupełniany, a w niektórych rejonach udaje nam się wyprzeć wroga z jego pozycji.
Rosja zaatakowała poligon Sił Zbrojnych Ukrainy. Są zabici i ranni. W niedzielę wojska rosyjskie przeprowadziły atak rakietowy na tymczasowy poligon jednej z brygad zmechanizowanych Sił Zbrojnych Ukrainy na południu Ukrainy. W wyniku ostrzału zginęło co najmniej trzech żołnierzy, a jedenastu zostało rannych. Poinformowały o tym wojska lądowe Sił Zbrojnych Ukrainy i pułkownik Witalij Sarancew w komentarzu dla Ukraińskiej Prawdy. Według przedstawiciela dowództwa do ataku doszło podczas ćwiczeń z personelem. Dzięki terminowemu uruchomieniu sygnału alarmu lotniczego i opracowanym wcześniej środkom bezpieczeństwa udało się uniknąć poważnych strat. Rannym udzielana jest niezbędna pomoc medyczna. Na miejscu pracuje specjalna komisja i funkcjonariusze organów ścigania, a środki bezpieczeństwa zostały wzmocnione na wypadek powtarzających się ataków. To już trzeci taki atak w ciągu ostatniego miesiąca. Wcześniej, pierwszego i czwartego czerwca, miały miejsce ataki na jednostki szkoleniowe Sił Zbrojnych Ukrainy w obwodach połtawskim i dniepropietrowskim. Rosjanie próbują otoczyć Pokrowsk. Nie mogąc przebić się do aglomeracji wolnych miast Pokrowsk i Myrnograd w obwodzie donieckim, północna ściana kierunku Pokrowsk, rosyjscy okupanci całkiem pewnie omijają ją od wschodu. Ryzyko półokrążenia staje się coraz bardziej oczywiste. Nie mogąc przebić się do aglomeracji wolnych miast Pokrowsk i Myrnograd w obwodzie donieckim, północna ściana kierunku Pokrowsk, rosyjscy okupanci całkiem pewnie omijają ją od wschodu. Ryzyko półokrążenia staje się coraz bardziej oczywiste. Wojska ukraińskie zniszczyły myśliwiec Su trzydzieści pięć najeźdźców. Dziś rano w kierunku Kurska siły powietrzne Sił Zbrojnych Ukrainy zestrzeliły myśliwiec wielofunkcyjny czwartej generacji Su trzydzieści pięć rosyjskich najeźdźców. Służba prasowa Dowództwa Sił Zbrojnych Ukrainy poinformowała o tym w swoich oficjalnych zasobach medialnych, lakonicznie i bez szczegółów. Z kolei Sztab Generalny Sił Zbrojnych Ukrainy w swoim dzisiejszym podsumowaniu strat najeźdźców odnotował również zniszczenie jednego śmigłowca najeźdźców bez podania szczegółów. Najprawdopodobniej jest to śmigłowiec Mi osiem zniszczony przez drony uderzeniowe poprzedniego dnia na lotnisku w Briańsku, o czym wcześniej informowano. Należy zauważyć, że przez kilka tygodni, a być może miesięcy, z rzędu według Sztabu Generalnego Sił Zbrojnych Ukrainy agresor nie stracił żadnych śmigłowców ani samolotów. Nie dotyczy to samolotów strategicznych, które zostały zniszczone kilka dni temu. Od początku wojny na szeroką skalę agresor stracił czterysta trzynaście samolotów i trzysta trzydzieści siedem śmigłowców.
Syrski powiedział, dokąd poprowadzi wojska do ofensywy. Siły Zbrojne Ukrainy przechodzą zmiany strukturalne, których celem jest zwiększenie efektywności zarządzania i utworzenie gotowych do walki rezerw. Poinformował o tym naczelny dowódca Sił Zbrojnych Ukrainy Oleksandr Syrski podczas spotkania z dziennikarzami. Według niego reforma polega na utworzeniu korpusów armii, co pozwoli zoptymalizować liczbę podległych jednostek i zmniejszyć obciążenie dowództwa. Utrzymuje się poziom operacyjno-strategicznego ugrupowania wojsk, podczas gdy stopniowo likwiduje się poziom operacyjno-taktycznych ugrupowań. Pierwsze korpusy przeszły już koordynację bojową i otrzymały określone obszary odpowiedzialności. Według Syrskiego taka reorganizacja pozwoli na bardziej racjonalne wykorzystanie istniejącego personelu i zwiększenie rezerw do aktywnych działań na froncie. Mam nadzieję, że taka reorganizacja pozwoli nam przede wszystkim zaoszczędzić personel, czyli bardziej racjonalnie wykorzystać naszych żołnierzy, którzy bezpośrednio wykonują zadania bojowe, a także stworzyć bardziej zdolne rezerwy, aby móc prowadzić aktywne działania kontrnatarcia i ofensywy, powiedział naczelny dowódca Sił Zbrojnych Ukrainy. Podkreślił również, że dowódcy korpusów tworzą własne dowództwo, co przyczynia się do odnowy struktury dowodzenia i zwiększenia efektywności zarządzania. W Rosji doszło do ataku na zakłady chemiczne Azot. Wczoraj wieczorem podczas zmasowanego ataku ukraińskich dronów szturmowych na obiekty rosyjskich okupantów w europejskiej części Rosji, uszkodzeniu uległ zakład chemiczny Azot w mieście Nowomoskowsk w obwodzie tulskim. Miasto to znajduje się około trzy i pół tysiąca kilometrów od najbliższego kontrolowanego przez Ukrainę odcinka granicy państwowej i dwieście dwadzieścia kilometrów od Moskwy. O ataku na zakład informują rosyjskie i ukraińskie media, powołując się na lokalnych mieszkańców i lokalnego gubernatora Dmitrija Miliajewa. Gubernator twierdzi, że w ataku ranne zostały trzy osoby, z których dwie trafiły do szpitala, a także uszkodzony został gazociąg, którego pożar najwyraźniej został już ugaszony. Według oficjalnej wersji Azot produkuje nawozy mineralne, ale wiadomo, że firma produkuje saletrę amonową i inne materiały wybuchowe na potrzeby rosyjskiego kompleksu wojskowo-przemysłowego. Przyjaciele, wspierajcie nasz kanał, lajkując film i komentujcie tę wiadomość w komentarzach, a także zostańcie sponsorami naszego kanału.